Nie popełnij tego błędu. Nie daj się oszukać.
Sprzedając lub kupując coś w internecie, nigdy nie powinniśmy podawać nikomu swoich danych do konta bankowego, aby sfinalizować transakcję. 3000 zł straciła mieszkanka powiatu augustowskiego, której córka chciała sprzedać spodnie przez popularną aplikację. Prawie natychmiast zgłosił się kupujący, który chciał rzekomo zrobić przelew na konto. W rzeczywistości wyłudził dane do zalogowania się na rachunek bankowy kobiety.
Córka zeszła ze swojego pokoju z góry i mówi, że mamo, udało mi się sprzedać spodnie, że ktoś chce kupić spodnie, bo wystawiła na Vinted. Oczywiście się ucieszyłam, no bo są takie czasy, jakie są. Córka będzie miała parę groszy i mówi do mnie, że potrzebuję twoich danych, bo tam te pieniążki będą na moim koncie i jak podam te dane, to one przejdą dalej. Moja czujność została uspana, bo dzień wcześniej mieliśmy trochę problemów rodzinnych, co po prostu nie od razu się skończyły. Więc ja w tych emocjach i nie myślałam w ogóle, że coś może stać się złego. Podałam jej te wszystkie dane, no i po chwili się zorientowałam, że jest coś nie tak. Córka była w swoim telefonie i przez swój telefon chciała zalogować się na moje konto. Że niby te moje pieniądze miały wpłynąć na te moje konto bankowe. Podałam jej to i za chwilę przyszło ten kod dostępu. Razem była taka informacja, że jest jakieś urządzenie, się podłącza. Czy ja się na to zgadzam? Ale pomyślałam, przecież córka się loguje na moje konto, więc jej podałam ten kod. Jak podałam ten kod, to jej jeszcze przyszło, żeby podać imię i nazwisko. I wtedy mówię do córki, że coś jest nie tak. Zawołaliśmy starszego syna. Syn zszedł z góry. Ja w międzyczasie sprawdziłam swoje konto. Pieniążki były jeszcze na koncie. Syn zszedł, córka podała jemu swój telefon i od razu mówi: mama, sprawdź, czy są twoje pieniądze. Ja mówię: synu, no przed chwilą sprawdzałam, ale wejdź jeszcze raz. No sprawdziłam niestety już, kwota była pomniejszona o 3000. No i od razu zadzwoniłam na infolinię, zablokowałam wszystko, no i pojechaliśmy na policję. Później jak rozmawiałam już po czasie z córką o tym wszystkim, bo oczywiście na początku była rozpacz i nic, człowiek nie funkcjonuje normalnie, żeby porozmawiać. Po czasie później porozmawiałam, to zapytałam jej, kiedy ona wystawiła to. Ona mówi, no może pół godziny temu. Także jeśli, to właśnie taki szczegół jest, że oni się bardzo szybko odzywają. To jest kwestia paru minut, że już ktoś chce coś kupić. Człowiek sam, który w tym siedzi, to nie jest chyba w stanie tego od razu rozpoznać. Tylko dopiero jakby osoby trzecie to widzą z boku, że coś jest nie tak. Sekunda, człowiek podaje swoje dane i pieniędzy nie ma na koncie. Około miesiąca przed tym oszustwem czytałam o takiej sprawie. Byłam pewna, że nigdy mnie to nie spotka. Sama nawet powiedziałam, że przecież ode mnie nie wezmą, bo mam przecież dobre blokady w swoim banku, że przecież no niemożliwe, no przecież u mnie zawsze przychodzi, jaka kwota jest pobierana, gdzie idzie. Niestety tego dnia nie przyszło nic. Tylko że jest jakby jakieś urządzenie i tam było jakby, jeśli to nie ty, to zgłoś na infolinię. Ale ja byłam pewna, że w tym czasie się podłącza moja córka.
Ostatecznie straciła pani 3000 zł. Rozumiem, że tych oszczędności pewnie było więcej. Jak się udało zachować resztę tych oszczędności? Czy to szybka reakcja?
Tego nie wiem. Zostało 600 zł na koncie. Nie obwiniam za to córki. Obwiniam siebie, chociaż teraz to udało mi się ten miesiąc przetrwać. Opłaty są zrobione, także Aby do przodu teraz. Można sprzedać, to jest wszystko prawda, tylko po prostu trzeba być czujniejszym, trzeba bardziej czytać, trzeba na te drobiazgi, czy z banku nic nie przychodzi, a poza tym jak człowiek stara się żyć w miarę uczciwie, to ciężko jest uwierzyć, że ktoś może ciebie oszukać. No jak to? Jeśli ty nikogo nie oszukujesz, nie kradniesz, no to jak mogą na konto wejść ci twoje pieniądze, to ty pracujesz na to ciężko, żeby parę złotych mieć. Ale niestety, tak jest. Szkoda, że właśnie ludzie nie opowiadają, że próbowano ich oszukać, ale oni się nie dali, że tego nie mówią innym osobom. Jakby człowiek usłyszał jednego, drugiego, że tu, tu, to może większa byłaby szansa na to, że szybciej by mi się ta lampka zapaliła.
Nie popełnij tego błędu, nie daj się oszukać. Nigdy nie podawaj nieznajomym danych do logowania na swoje konto. Nie klikaj w linki przesyłane przez rzekomych kupujących. W ten sposób możesz dać przestępcom dostęp do swoich oszczędności. Rzecznik podlaskich policjantów, podinspektor Tomasz Krupa.
Nie popełnij tego błędu. Nie daj się oszukać. Kampania społeczna Polskiego Radia Białystok oraz Podlaskiej Policji.